Marmito. Najmniejsza z dyń Hokkaido w tym kształcie. Rośnie z jednej strony w ten sposób, że biegnie po polu, ale z drugiej strony pierwsze owoce są dosyć równo rozłożone i na pędzie głównym Marmito tworzy do 7, 8, czasem nawet więcej owoców. Równo plonuje, mocna roślina, duży wigor. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że będzie biegł po polu. Hokkaido, a więc dynia z Cucurbita maxima. Mamy Amoro, którą pewnie wielu z producentów zna i lubi za bardzo krzaczasty i zwarty pokrój. Marmito plus jest taki, że ma bardzo duży wigor i na tych krzakach jest naprawdę dużo owoców. Natomiast z drugiej strony, od strony roślin i od strony uprawowej, zupełnie inna dynia niż Amoro. Świetna dynia na zupę. Proszę zobaczyć. Cieniutka skórka. W zasadzie można to jeść ze skórą. Dobra. Intensywnie pomarańczowa w środku. Marmito, bardzo ładna propozycja dla producentów, którzy szukają małej Hokkaido, takiej, która by się na przykład zmieściła w karton 6-kilowy.